Faza idealizacji, technika szósta, zbieranie danych do dewaluacji. Powiedz mi, czego się boisz? Kto cię zranił najbardziej? Co masz na sumieniu? Co cię gryzie? Co cię boli? Czym jest ta technika? To pozornie empatyczne i czułe pytania, które mają zbudować zaufanie i bliskość, ale w rzeczywistości służą do pozyskania informacji o twoich ranach, o twoich lękach, o twoich czułych punktach, czułych miejscach, które zostaną użyte przeciwko tobie w fazie dewaluacji lub odrzucenia. To nie było współczucie, to był wywiad. U mnie dokładnie wszystkie rzeczy, z których się zwierzyłam, zostały użyte w fazie dewaluacji, ale to tak kopiuj wklej. To było tak widoczne, że jak usłyszałam te argumenty, to aż mi mowę odjęło. Nie wiedziałam, co odpowiedzieć, bo byłam zaskoczona, że inteligentny mężczyzna mi się wydawało, mógłby znaleźć jakieś inne zdanie zbudować przynajmniej, ale nie. Kopiuj wklej było. Więc to są mechanizmy. E, co się dzieje w mózgu ofiary? Aktywuje się układ limbiczny i oksytocyna oczywiście, gdy czujesz, że ktoś naprawdę chce cię poznać, twoją duszę, mózg uruchamia mechanizm zaufania i przywiązania, to tak działa. Wydziela się oksytocyna, a także dopamina, więc jak ktoś cię słucha godzinami, mów, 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 opowiadaj, czujesz się ważna, widziana i doceniona. Zwłaszcza my kobiety uwielbiamy być wysłuchane. Jest oczywiście regres emocjonalny, czyli cofasz się jakby do swojego dzieciństwa, opowiadasz o swoim dzieciństwie, traumach, ranach. Mózg wraca do stanu wewnętrznego dziecka, które marzy o opiekunie i wybawcy. E, następuje zamglenie poznawcze, czyli intensywne otwieranie się w obecności kogoś empatycznego, w cudzysłowie, prowadzi do zawieszenia krytycznego myślenia i spadku, spadku aktywności kory przedczołowej, czyli racjonalnego myślenia, ok? Mózg odbiera pytanie, pytania o ciebie jako miłość. Myślisz, ta osoba mnie kocha, chce tyle o mnie wiedzieć. Ale to jest tylko procedura przejęcia systemu operacyjnego, twojego systemu operacyjnego. W mózgu narcyza jest to zimna analiza, aktywne przetwarzanie i zapamiętywanie twoich reakcji, tonów, słabości. Używa tak zwanego pseudo-współczucia instrumentalnego, nie czuje empatii, <coughs> ale gra ją perfekcyjnie. O, kochana, malutka moja, no chodź, tak, tak, tak było. Ojej, ale ty mnie, ojej, kochana moja. Tak, buduje mapę twoich emocji jak haker, by później wcisnąć najczulszy przycisk dokładnie w odpowiednim momencie. Co czuje ofiara? Ulga. Wreszcie ktoś się mną interesuje, a nie tylko powierzchownie. Bliskość. On mnie widzi naprawdę, bez masek. Poczucie bycia rozpoznaną to najgłębsze połączenie.